W związku z tą regeneracją, w związku z tym, że ten organizm już dostał wpierdol wiele razy, to się trochę zatrzymasz.
Nie, no wydaje mi się, że pomimo tego, że gdzieś już jest ta 30, jestem taka już taka w miarę, wiesz, ustabilizowana, już jestem taką kobietą, a nie dziewczynką.
Mamą od dawna, to też szybciej dziewczyna dojrzewa, jak jest mama, nie?
Tak, mamą, żoną i tak dalej. Tak, ale z drugiej strony cały
I tak dalej, i tak dalej. W związku z czym obok tych ciężkich, nazwijmy to, reportaży, chcemy otoczyć je różnego rodzaju rozmowami, w których będziemy skupiać się na tym, tak jak właśnie Ania mówiła przed chwilą, co dalej, co możemy zrobić z tym problemem. A cała nasza działalność, w szczególności powstawanie tylko
Skręć łagodnie w prawo.
Rzeczywistością, która nie ma w ogóle przeszłości. Nie wiadomo, co było, jaka była, ci ludzie nie mają żadnej świadomości historii przed silosem. Jak twierdzą jego władze, które są takimi władzami dość mocno autorytarnymi, czy wręcz totalitarnymi.
A mówię,
100 lat temu było powstanie.
widziałaś to? Nie? 4,5 litra se palimy teraz. Kurwa, no dobra. No kret. Zobacz, spalone leci. Odpowiadając, no to tak znośnie. Tak.
Dziś sporo chmur na wschodzie i miejscami na północy przelotny deszcz, a na krańcach południowo-wschodnich niewykluczone burze. W najcieplejszym momencie dnia 22
My battleship, please take me on a walk me with an automatic drip. So show me yours, I'll show you mine. Two time you'll love it just like Lao, and then we'll do it doggy style.
Tą półkulę z przodu, gdzie jest ta szyba, bo ta szyba była wybita.
Ogólnie szyba tam była?
Tak, to była szyba, która była oceniana na głębokość chyba połowę mniejszą niż ta, na którą mieli zejść.
Bo ja słyszałem, bo ja słyszałem o tym, że tam był ekran.
<laughs> Swoją drogą. Nie.
Okej.
Ekran też był, mieli też te laptopy, ale było okienko, było okienko.
Bo słyszałem słyszałem, że tam był tylko ekran, że nie było szyby i że czy oni nie mogli po prostu obejrzeć sobie VHS-a
Za 200 metrów na rondzie drugi zjazd.
jakiegoś Titanica czy coś jakby, że oni tam spłynęli, ale ledwo co będą widzieć.
<laughs> Byłoby to bezpieczniejsze, ale mieli okno.
Okej.
Znaczy, przypomina mi, to był kiedyś taki chyba brytyjski program reality show, w którym wkręcili grupę ludzi, że lecą na misję kosmiczną na orbitę ziemską.
I po prostu przeciążenia im zrobili.
Tak, i robili to między innymi, że właśnie wzięli ich do takiego niby tego, niby krążownika i trzęśli tym i się nabrali.
Jezu, jedź, kurwa!
<laughs> I to są wideo eseje na temat.
Co za
Okej.
Za
Wracamy do rozmowy właśnie o wodzie. Trochę już o tym wielkim osuszaniu.
No. Pozdro. O, ale wyjechał. Z przodu mu się świeci.
O.
Kurwa! Mamy to!
I jeśli jest w stanie bezkosztowo, jeśli chodzi o taki mentalną kwestię, robić to bardzo długo, to to jest przewaga największa z wszystkiego, co mogę wymyślić. Nie? Czyli jeśli ktoś jest w stanie, wiesz, rok rocznie
Marta Perchuć-Burzyńska i Filip Kekusz.
Piotr sędziów Trybunału Konstytucyjnego ma się dziś zająć wnioskiem premiera w sprawie pełnego składu Trybunału.
Kolejni członkowie grupy Wagnera dotarli do Białorusi. Według ukraińskiego wywiadu najemników może być tam już około 700.
Po tragicznym wypadku przy moście na Wiśle razem zapowiada walkę z nielegalnymi wyścigami samochodowymi.
To wspierdalaj, no!
Trybunał Konstytucyjny na wniosek premiera ma wypowiedzieć się dziś we własnej sprawie.
Co za idiot.
A dokładnie o konieczności orzekania w pełnym 11-osobowym składzie w sytuacji odmowy orzekania przez mniejszość konstytucyjną.
Durna baba. Durna idiotka, kurwa. Gnójku mały. Gratuluję, kurwa. Idiota.
Prędkości za 1200 metrów.
O. O, widzę pana policjanta chyba po prawej.
A no, no.
Kontrola prędkości za 500 metrów.
Oj, chyba będzie miał klienta.
A, zauważył.
Ajajajajaj. Ale chyba go już namierzył, mi się wydaje. Będzie wychodził? No, już go. Ajajaj.
O.
Ajajajajaj. Ale przesrane. No i jechał ile? Z 70? Ajajaj.
Co to? O Boże.
Jezus.
Co to było?
Koza!
To jeżeli tak, to zatrzymajmy proces kryzysów i dajmy ludziom to, co im się słusznie należy.
Pierdalasz.
Co to znaczy słusznie należy? To jest dokładnie to, o czym pan mówił. Za 1 kilometr skręć w prawo na rozwidleniu. Stabilność, poczucie możliwości zaspokojenia podstawowych potrzeb. I widzenie, ja nie chcę, żeby państwo, panie redaktorze.
Noż kurwa mać, co to było? Ja jebie.
Kultury, ani w ogóle nie będzie musiał uwzględniać społecznej perspektywy, czyli przechodzić przez konsultacje społeczne, a jeszcze w zasadzie nie jest dla mnie jasne, jak często w ogóle ma jakikolwiek obowiązek robić przetarg. Ja teraz pewnie to bardzo uprościłam, więc pozwolę sobie oddać pani głos i gdyby mogła pani już bardziej prawniczo to
Komin ekspert, jebany śmieciusz.
Ostatnie dane, które mieliśmy o handlu detalicznym, pokazywały, że wzrost w nominale, podkreślam, w nominale, czyli obrotów, był rok do roku na poziomie.
A już teraz prognoza pogody.
No co za dzban.
Dobrej pogody życzę sponsor programu. Japońska firma Daikin. Producent pomp ciepła, klimatyzacji i oczyszczaczy.
To w nich szefostwo wywiadu ostrzegało, że na podziale społeczeństwa przez kontrowersyjną ustawę skorzysta Iran i Hezbollah. Portal Times of Israel przypomina, że szef sztabu Sił Obronnych Izraela spotkał się z Netanyahu, by podkreślić te obawy w poniedziałek, tuż przed głosowaniem nad ustawą. Mimo to rządząca Izraelem koalicja przegłosowała w parlamencie prawo ograniczające możliwości Sądu Najwyższego do uchylania decyzji.
Coś to dało SB. Ej, co jest kurwa? Czemu ci ludzie na czerwonym?
Jeden i drugi. Ten w BM-ie, a ten prawie pieszego pierdyknął. Znaczy no, bez jaj, nie? No ale co to było w ogóle?
Relacje zawodnicze. Chodzi o różnicę w wysokości nagród, na jakie mogą liczyć młodzieżowe drużyny piłkarskie chłopców i dziewcząt na Mistrzostwach Polski, o czym informowało TOK FM. Według RPO takie działania związku są niezgodne z konstytucją.
No teraz ten jedzie na czerwonym.
Szymon Kępka.
Co tu się odpier...
Nagrody dla najlepszych drużyn dziewczęcych to 10 i 5 tysięcy złotych, dla chłopięcych odpowiednio 100 i 50 tysięcy złotych, mówi Magdalena Dębińska z warszawskiego klubu Diamonds Academy, lokatorek damskich mistrzostw Polski do lat 15.
No i patrz, w tramwaj. Żabcia, trochę później się klika. Kucaj, nie, nie klikaj już!
Jesteśmy w stanie to sobie wytłumaczyć poprzez wpływy sponsorskie, większą oglądalność.
Gdzie mi klikasz drugi raz?
Przejścia. Może zacznę właśnie od tych rytuałów przejścia. Kuba, tak się zastanawiam, co dla ciebie było takim rytuałem przejścia, który na wolność twórczą ci pozwala, na wolność twórczą, przejechał całością.
Ty. Pojebany dziadek? Czy co? Nie dość, że mi się wpierdolił, to jeszcze nie patrzy i prawie przejechał tych na pasach. No pojebany jakiś. Oj kurwa, będzie aquaplaning.
Dawaj.
O!
Ja pierdolę.
A ten co?
Fotoradar za 500 metrów.
Wstępny oszołom.
Ograniczenie prędkości 70 km na godzinę.
Lewy pas, brak świateł. Głupi ryj. Wszystko na miejscu. Jestem agresywny, go zgram.
Agresywny.
Śmiecia.